Cycki.
Dupeczka.
Łuk i dwa pistolety. Jeżeli cycki i dupeczka, które pojawiły się w twojej głowie, są kwadratowe, to wiedz, Ale jeżeli znasz przygody Lary Croft jedynie z najnowszych produkcji, to ten program właśnie jest dla ciebie.
Że nie jesteś gimbem.
Dzisiaj, w piątym odcinku programu zajmiemy się najnowszą częścią Tomb Raidera.
Gimby znajo.
Także szykujcie chusteczki i lubrykanty, bo czeka was przygoda z jedną z najgorętszych dupeczek w historii gier komputerowych. Także tego, no.
Zaczynamy!
Będę grał w grę. Tomb Raider.
Jeżeli kiedykolwiek pomyśleliście, że Rambo jest nierealistyczny, bo armię jednym magazynkiem z karabinu, to jak zobaczycie, co robi Lara Croft, to wam
Rozpierdala całą
Jajca zwiędną.
Ta drobna kobitka jest w stanie poradzić sobie z kilkoma oddziałami uzbrojonych po zęby facetów, a potrzebny jest do tego jej jedynie łuk i parę apteczek. W dodatku umiejętności rozwiązywania zagadek pozazdrościłby jej chyba sam Indiana Jones, a to, w jaki sposób Lara odpierdala akrobację czy się wspina, jest niewiele gorsze niż parkour w Assassin's Creedzie. Jeżeli dodacie do tego wodę i pot spływający po kształtach naszej bohaterki, wtedy otrzymacie postać doskonałą, a wasz wzrok nie oderwie się od ekranu przez wiele godzin. Podobnie jak wasza dłoń będzie nieprzerwanie przez wiele godzin aktywować rakietę bądź iskać mandryla.
Ciumkać bigosa.
Dodatkowym smaczkiem jest nawet niezły asortyment broni, jaki dostajemy do dyspozycji. Lara potrafi posługiwać się granatnikami, karabinami, strzelbami, łukiem. Czasem wystarczy jej tylko zwykły czekan do wspinaczki, żeby zdziesiątkować napotkanych wrogów. Ponadto twórcy dali nam możliwość modyfikowania broni oraz znajdowania coraz to lepszych jej wersji. Tak więc grę rozpoczniemy z badziewnym drewnianym łukiem, natomiast skończymy z sportowym łukiem z poliwęglanu czy innego mądrze brzmiącego Warto wspomnieć o grafice, jaką deweloperzy uraczyli nas w najnowszym Tomb Raiderze, szczególnie na PlayStation cztery lub P C.
odjebanym chujstwa.
Tamto nasza bohaterka odtworzona jest tak szczegółowo, że dostrzec można nawet jej stwardniałe sutki na przemoczonym topiku. Szkoda tylko, że Angelina Jolie nie jest już pierwowzorem postaci Lary, jak to było za starych, dobrych, kwadratowych czasów. Jeżeli jeszcze nie pobrudziliście klawiatury i myszki, to dajcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Pozdrawiam i do usłyszenia.
Buziaczki, cześć.
Czy kiedykolwiek powiedzieliście, że płeć piękna jest słabsza od facetów?
Nie.
Czy kazaliście kiedyś swoim dziewczynom?
wypierdalać do garów
Tak.
Czy stwierdziliście kiedyś, że w sumie to kobiety lubią być lekko
Tak.
Jeżeli tak, to chyba nie graliście w Beyond Good and Evil, bo Jade, główna bohaterka tej produkcji, spuściłaby wam taki że nawet sama Lara Croft nie wyszłaby z podziwu.
wpierdól,
Zapraszam na kolejny, dwudziesty drugi odcinek programu
Gimby nie znajo.
Zaczynamy!
Beyond Good and Evil to przygodówka twórców popularnego Raymana. Fabuła jest dość ciekawa, niby prosta, a jednak skomplikowana. Nasza planeta zostaje zaatakowana przez obcą rasę i oczywiście to my musimy uratować świat.
No bo kurwa, kto inny jak nie my?
Do tego dochodzi jakaś akcja z rządem, który coś tam ukrywa. Ogółem nasza bohaterka myśli, że jest Sherlockiem i w sumie nawet jej to wychodzi, przez co wraz z nią powoli odkrywamy tajniki fabuły Beyond Good and Evil. Ale nie ma co pierdolić o fabule. Przejdźmy do sedna, czyli do gameplayu. Powiem tak, jest on po prostu Nasza bohaterka potrafi walczyć kosturem do Aikido i odpierdala nim takie kombosy, że sami nie ogarniecie, co się dzieje na ekranie.
Przezajebisty.
Jest wręcz stworzona do zabawy kijem. Do tego potrafi trochę jakby czarować, przez co jej ataki są jeszcze bardziej widowiskowe. W ogóle gra rozpoczyna się od niezłego kopa w jaja, bowiem pierwsze, co będziemy musieli zrobić, jest pokonanie bossa. Nie żaden tutorial. Odpalasz grę i jesteś to giniesz na dzień dobry.
Chujową.
Naszej bohaterce czasem i myśli, że jest Peterem Parkerem i chodzi wszędzie z aparatem i robi wszystkiemu zdjęcia.
Pierdoli się w głowie.
Oczywiście w celach detektywistycznych. Jak jebniecie fajną fotkę, to można ją opchnąć i kupić sobie jakieś świecidełka, apteczki, czy podrasować staty naszej bohaterki lub kupić podpaski na te gorsze dni.
Pokaż się profil en face.
Muszę przyznać, że Jade to naprawdę niezła cipeczka, w przeciwieństwie do...
Waszej starej.
Kontrastuje to z paskudzielcami, z jakimi przyjdzie nam walczyć, oraz z jednym z naszych przyjaciół, Wieprzem, którego wyjebali z roboty w Stronghold i stwierdził, że czas się przerzucić na przygodówki. A może to był knur albo guziec, no wiecie, taka świnia z Afryki, no mniejsza. Oczywiście nie byłby to program, gdybym nie wspomniał o muzyce, która jest tak epicka, że żadna przygodówka nie może się równać z klimatem Beyond Good and Evil.
Gimby nie znajo.
Oprawa graficzna tego tytułu jest praktycznie identyczna jak w Raymanie, więc fani produkcji Ubisoftu będą czuli się jak w domu. Na szczęście nasza bohaterka posiada normalnie połączone kończyny i stawy, także nie musicie się martwić, że fapując do jej fotek ktoś stwierdzi, że jesteście
Popierdoleni.
Znając życie, nie graliście jeszcze w ten tytuł, także wiecie, zapierdalać do sklepu i montować Beyond Good and Evil w napędach, bo jest naprawdę warto. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wiecie, co macie robić. Tam jest taki przycisk do dawania subów, tam niżej do łapek w górę. Takie są procedury. Pozdrawiam. Witam, elo, cześć!
Siemanko.
Moje małe napalone zboczuszki w dwudziestym czwartym odcinku programu.
Gimby nie znajo.
Dzisiaj przygotowałem dla was tak gorący materiał do fapania, że najprawdopodobniej skończycie w szpitalu z waszym
Małym, złamanym, obdartym ze skórki peniskiem.
I nie, to nie będzie żadna Lara Croft, ani cycasta, mroczna elfka z Lineage'a dwa, którego oczywistym jest, że
Gimby też nie znajo.
przedstawiam wam chyba najbardziej krwawą dupeczkę, jaka kiedykolwiek zagościła na moim pececie, panią Bloodrayne.
Jedziemy kurwa z tym gównem!
BloodRayne to typowy slasher a la Devil May Cry czy God of War, który wyszedł w dwa tysiące trzecim roku. Wcielmy się w nim w półwampirzycę Rain, która jest swego rodzaju eksperymentem wojskowym, dzięki czemu posiada nadludzką siłę, szybkość i percepcję. Niestety, wampirze geny sprawiają, że musi sobie od czasu do czasu
Pizdnąć grzdylka krwi.
i oczywiście najlepiej, żeby pochodziła od człowieka. Nie wiem jak wy, ale ja bym dał jej chętnie wyssać krew z mojego monstrualnego knota aż do samego dna. Spójrzcie tylko na naszą bohaterkę. Cycuszki, dupeczka, nóżki, krwisto-czerwone włosy na...
Są. Jest. Są. Kizi pusi mizi.
Są.
Czego tu chcieć więcej? Dodajmy do tego, że Rain potrafi takie akrobacje, o jakich żadna inna laska nie mogłaby nawet pomarzyć.
Odpierdalać.
Jej dwa śliczne i ostre jak sam ostrza pociachają każdego przeciwnika na kawałki.
Chuj.
Serio, takiej ilości krwi nie uświadczycie chyba w żadnej grze. Rozczłonkowywanie przeciwników jest perfekcyjnie.
Odjebane.
Możemy nawet spowalniać czas, trochę jak w Max Payne, ale z tym, że tutaj przed oczami migać nam będzie obraz ślicznej buźki naszej bohaterki, a nie
Wkurwiona i paskudna mina Maxa Payne'a.
Rain posiada również inne umiejętności, jak widzenie w podczerwieni.
Uwaga!
Bohaterka gry wpływa psychicznie na męską część graczy, sprawiając, że będą oni
Trobilizować tasiemca.
Trenować wyciora.
dwadzieścia cztery godziny na dobę. Po zbyt długotrwałym przebywaniu w świecie gry dochodzi również do ciężkich aktów i
Czochrania Predatora.
Tapierowania mudżahedina.
gracie na własną odpowiedzialność. Ale wróćmy jednak do właściwej rozgrywki. Co w zasadzie robimy w BloodRayne prócz zabijania? Otóż mordujemy.
Upierdalamy łby.
Niestety, na początku musimy napierdalać się z zombiakami i ich krew jest, no, niezbyt smaczna. Zajebistą sprawą jest, że potem dochodzi walka z nazistami i demonami. Sama walka w grze jest naprawdę i dynamiczna.
Przewykurwista.
Możecie nakurwiać kombosy, w międzyczasie strzelać z broni, których jest od...
Chuja pana i od zajebania.
spowalniać czas, robić salta, fikołki, a wszystkiemu towarzyszyć będą nam trzęsące się cycki wampirzycy, choć te zdecydowanie urosły dopiero w drugiej części gry, którą również polecam i której również
Gimby nie znajo.